Strzelają do mnie. No i nie żyje.
<laughs> Co ty gadasz? Mówiłem, że profesjonalnie to zrobimy, mówiłem! Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, a dzisiaj ze mną jest Yoshelka i REN.
Hejka.
Cześć.
Pamiętajcie, jak chcecie być na bieżąco, oczywiście łapa, sub i subskrypcja.
Łapa sub i subskrypcja.
Kurde. To leci.
Dobrze, dobrze. Podwójna może być.
Łapa, przepraszam, tak, subskrypcja, łapa i dzwonek, dokładnie.
To leci.
Dzwonek, dokładnie.
Dobra, słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, niedługo, bo w przyszłym tygodniu wyjdzie, że tak powiem, nowa wersja GTA dla PlayStation 5 i dla Xbox Series X oraz S.
Mhm.
Prawdopodobnie na 99% będą też nowe rzeczy dla PC-ta, więc będzie co wydawać, więc musimy zarobić. Dlatego właśnie lecimy alkonostem, nie dlatego, że nazywa się jak alko i myśleliśmy, że tutaj po prostu są alkoholowe jakieś rzeczy w środku.
A są?
<laughs>
Nie.
Sprawdzałeś?
No właśnie nie ma tu nic. Nic tu
Nie ma.
Ja nic o tym nie wiem.
kompletnie nie ma, więc trochę lipa.
Mhm.
Słuchajcie, robimy dzisiaj napad. Co jest do zdobycia, REN? Przypomnij.
<laughs> Podobno jakaś pantera, ale jakaś słaba musi być, nie wiem.
Pantera! Okej!
Pantera? Ale z czego zrobiona ta pantera?
A, kij. Ważne, że jest droga.
Ulepiona z gliny.
Więc słuchajcie, <laughs> dlatego słuchajcie, robimy napad na cicho dzisiaj.
A z gliny to się nie opłaca.
Wyjątkowo na cicho.
O dobra.
Profesjonalnie, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Stali widzowie będą wiedzieli, o co chodzi.
Można z pierwszej kamery popatrzeć w ogóle. Dobra,
Dlatego
Bardzo.
siema, co tam?
wzięliśmy duży czarny samolot.
Co tam, mordy? <laughs>
Lecimy w dzień i mamy kolorowe ubranka.
Ej.
Dzięki czemu będziemy niewidoczni.
Skaczecie już?
Za chwilę. Nie.
Dobra, 3, 4, skok!
Dobra, ja patrzę na was.
Fuh!
O, Yoshelka znikła.
Nie to im, dobra.
Ty też znikłeś.
Jak się to otwiera?
Dobra, to wy zróbcie napad i <laughs> ja lecę dalej, dobra?
Nie, nie otwieraj spadochronu!
Ja zawrócę tym samolotem. Dobra, to żartowałem, to idę.
Dobra, lećcie pod bramę, tak będzie najciszej.
Ale pod bramę? A nie do środka już? Ja bym poleciała do środka już.
Jak do środka? Nie, nie można do środka. Uważajcie na czerwone pole.
<laughs> To późno.
Bo tam strzelają.
Strzelają do mnie. No i nie żyje.
<laughs>
<laughs> Co ty gadasz? Mówiłem, że profesjonalnie to zrobimy, mówiłem! Fu, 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 fu!
Ale nie mówisz pod którą bramę, tam jest jedna brama.
Go, go, brama Ranger! Fu, fu!
Nie, ale dostałem z jakiejś bazuki, nie? <laughs>
Co jest nie tak z tą bronią?
Dobra, desant nieudany.
Yeah.
To desant nieudany, spoko luz, czekaj!
Co jest? Działkiem we mnie strzelają.
Spoko, czekaj, pa, tu już jestem. O.
Nie.
Podłóż ładunek, szybko! O, pomocy, pomóżcie tutaj!
Ale ja oglądam, ja już w niebie jestem, no nie?
No właśnie dlatego.
Co ty gadasz?
Święty Piotr mnie wprowadził, <laughs>
Okej, czyli co, chyba trzeba restarcik zrobić.
Co, no nie wiem, no.
Tak czy nie?
No jak się jeszcze jak ktoś z was padnie, to ten, tak jakby zmartwychwstanę, no nie?
To ja chyba ja. To chyba ja.
O, dobra, dobra, chodź tu, Yoshi.
A! No i już mam dętkę. Jeszcze jedna amunicja.
No weź sobie to auto, ładne.
No ładny jest. Yoshelka, chodź tu, patrz tutaj.
Idę. Mam dosłownie 1% HP.
Ręczny można zaobserwować teraz?
No cały czas patrz.
Okej, ale nie wiem, czy nie zrobimy restartu jednak, co?
Poczekaj, poczekaj.
Nie? Mówisz?
Poczekaj, poczekaj.
Dobra.
Zobaczymy, co się tu stanie w ogóle.
No tak bez Rena...
Poczekaj, poczekaj.
No bardziej profesjonalnie nie może być już, nie? Jeszcze tylko Yoshelkę, żeby, jeszcze Yoshelka, żeby padła.
Ja
O, patrz.
Ja.
z nieba oglądam już. O patrz, patrz jaki pijany, nie?
<laughs>
No, z Alkonosta wyskoczył tak pewnie.
O nie. Nie, to Ren po prostu.
Ej.
<laughs>
A to Ren, bo on tak, faktycznie, on wyskoczył prosto do tego.
Ja nie jestem taki łysy. On jest rozciągnięty, jakby był rozciągnięty w ogóle, no na zero. <laughs>
Dobra, chodź tutaj, Yoshelka.
Biegnę, biegnę.
Ciachamy ich szybciutko.
Gościu tam jest.
Kamera filmowa.
Maska? Po co maska na twarz?
Wiesz co ci powiem?
To jest takie rozmazane.
Tak?
Trochę alarm jest.
Jaki alarm?
No trochę alarm jest, no.
Trochę?
Trochę.
Jocha, ty za chwilę tu zobaczysz człowieka z czachą.
No właśnie patrzę na niego.
Czekaj, muszę sobie tutaj wziąć, o. Dobra. Yoshelka, przestań, co ty tak dziko skaczesz?
Dobra, idę do tego pana z czachą.
Na pana... <laughs> No to tyle w temacie. <laughs> Yoshelka też.
Skończyły się życie. Ale jak na niego spojrzałam, takie co jest.
No i wszyscy padli.
A powodzenia z minigunem, powodzenia.
No.
Fuch, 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 patrz teraz!
Tyn, tyn, tyryn, tyn, tyn, tyryn.
Przeładowuję!
Powodzenia, jesteś sam. Już nie.
A nie, w plecy.
I tak właśnie robi się napad na Cayo Perico.
Tak. Czyli jeszcze raz poproszę.
<laughs> Do zobaczenia w następnym odcinku.
Najcichszy napad ever.
To czekajcie, page up.
Tak, page up.
Tak.
Nie zdążyłam.
Ja dostałem hita z bazuki, no jeszcze w spadochron, no to jest dobre.
Słuchajcie, dobra, jeszcze zróbmy to jeszcze raz, ale nie wbijajcie się w czerwone pole, bo tam ostrzeliwują.
Ja to samo miałam.
Zależy, gdzie nas zrespi teraz. Bo jak weszliście do środka, może zrespi nas w środku.
Nikt mi nie powiedział.
O!
Zrespi w środku. Będzie w środku, mówię wam.
Dobra, czyli już jesteśmy w środku.
Tak.
Okej, zobaczcie, mamy specjalne taktyczne uniformy, dzięki którym nas nie widać.
Totalnie.
Proszę się położyć, dziękuję.
Ani trochę.
Totalnie jesteśmy niewidzialni, niewidoczni.
Nie invisible bubble.
Dobra, ja tutaj sobie wbijam na górę.
Proszę mnie zostawić, ja gram w CS-a.
Okej, a tutaj nie ma za bardzo tak do strzelania, ale lipa. Dobra, to lecimy.
Cześć, siema, posłuchajcie.
Wow!
Cześć. Okej, bo szukam typka. Typek tu niby stoi, a nie ma go jednak.
Spokojnie, typiarze tutaj idą.
Karta.
Dobra, ja tutaj muszę niestety, ale chyba pójść sobie w tę stronę.
Karta dostępu zabrana.
Jeszcze jedna, która jest tam na górze.
Gdzieś tu jakiś gościu jest.
Mhm.
Hej,
Tururu, tu, tu,
Dobra,
proszę do mnie nie
tu.
leżą, leżą.
strzelać, kiedy ja... <gasps>
No i umarłeś.
Ren.
To był minigun.
Ren, <laughs> naprawdę.
Ja się go tu nie spodziewałem.
A nie na mapie go nie widziałeś?
A, widzisz?
Nie. Nie, raczej nie zwróciłem uwagi. Mogłem widzieć i nie zwróciłem uwagi.
Oho. Dobra, jest minigun. Więc ja tutaj się przytulę do tego, o. I
Okej.
Pyk, pestka.
sobie wezmę ekwipunek, przekąski i sobie to teraz się nażrę, bo... O.
Pójdź do góry.
Dobra, wezmę sobie prawdopodobnie granat. Albo nie. Wezmę sobie to tak. No odklej się od ściany, typiarzu jeden.
Ekwipunek. Pancerz.
No przeładuj, Boże, co za... O, dobra.
Mam nadzieję,
Dobra, biorę drugi kluczyk.
Okej.
Czy kartę?
że kiedyś pancerz w tej grze będzie można założyć pod jednym przyciskiem.
No, to byłoby bardzo wygodne. To byłoby epicko wygodne, naprawdę. Dobra, ja postaram się teraz tego gościa z tym.
Czy ja chcę zhakować ten panel? Nie. Idę sobie stąd.
No, trzeba podejść do tych tutaj skrytek tutaj jeszcze, żeby torby napełnić jak
O.
Mhm.
coś.
Dobra, rozwaliłem typiarza.
Można, ale nie trzeba. Idę.
Halo, otwórz mi tutaj bramę, czemu? O, dobra. Już mam klucz.
Dobry.
Transfer klucza, słuchajcie.
Dobre. Przyjmę karta kredytowa. Dobra, 3-4 już dobra.
Kurwa już.
On tam chce strzelać do mnie.
Dobra. Ja tu będę was osłaniał mniej więcej.
To czeka.
Dobra, za filarem stoję.
A tych dwóch czeka.
Ja za filarem.
Oni dosłownie czekali, aż odblokujemy to.
Nie, bo ja za filarem sam, jak w kościele, nie?
O.
Dobra, dobra, spoko.
Ale ja patrzyłam na nich i oni po prostu celowali, tylko tyle. Cały czas.
Dobra, leżą.
<clears throat> Dobra, z tego co wiem, musimy się
Okej, kradniesz coś tam już?
Tak.
przemieścić przez basen za basen.
Nie ma więcej.
Okej, tu nic więcej nie ma, dobra. No to chodźmy dalej. Perfekt, tak jest.
Perfekt?
Tak jest.
No, nie znam.
Za basen.
Nie znam.
Ła, strzela do mnie. Ja nie chcę.
Dobra, tutaj jeden gościu leży.
Idę popływać.
Jak było?
Tu jeden leży.
Mokro.
Halo!
Niemożliwe.
Wypadł! Dobra.
Stary.
Dobra.
No widzicie, tak to się robi właśnie.
Tak się robi?
Elegancko.
No dobra, może być.
Elegancko, na cichutko.
Faktycznie czeka.
No.
Epicko cicho.
Po prostu chcę, żebyśmy to mogli ukraść. No i tyle.
Tak.
Tu jeszcze hajs będzie do zebrania.
Pyk, proszę bardzo.
No, to ja już mogę zabrać wszystko resztę.
Tu jest gold i hajs.
Przeładowanko.
Czekaj, muszę się...
Można iść na dół do skarbca.
Idę.
Dobra, czekaj, czekaj.
Albo nie, otwórzcie jeszcze tam, gdzie jest obraz po prostu.
Gdzie był obraz?
Tam gdzie obraz? Dobra, weź.
No, tam po drodze do skarbca jest.
Dobra, dobra, już idę, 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 idę. Jak ktoś do mnie strzela tutaj.
I weźcie obraz nawet, no będzie fajne. No.
Daj tam, aj tam. Nie przejmuj się.
Dobra, mamy to. Porobieni.
Gdzie był Czekaj, gdzie? Aha, tu, dobra.
Tutaj. 3, 4.
Czekaj. No czekaj!
3, 4, fu!
A tam jest spoko chwilka taka na odblokowanie.
O, elegancko. Oni tu biegną do nas, chciałem powiedzieć.
To ja mam low HP.
Trzeba mieć takiego synchro.
O, dzień dobry, co pan tu w tym kapeluszu na rybach?
Dobra, dobra, leżeć.
Nie pancerz, przekąski.
Leżeć. Dobra. Jest obraz, daj mi obraz. Biorę obraz, ale ładny
Się położyć? Dziękuję.
Bierz, bierz.
konik.
Ale obraz?
No.
A, okej.
Jest ten.
Wzięliście ze sejfu hajs?
Nie.
Tam u góry?
<laughs> Nie.
Okej, tu wrócę się.
Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Ja idę na dół. Idę pohakować sobie.
Dobrze, tak. Muszę otworzyć dół.
O, tak się właśnie wycina obrazy.
Ej, oddycharka mi się założyła. Ciekawe kiedy. Tu jest moja super maska.
Dobra.
Przepraszam bardzo.
Potrzebuję pomocy.
Potrzebna ci przemoc? Proszę bardzo.
Potrzebna mi przemoc. Troszkę.
No nie wiem.
Jedę hakować.
Ciebie bym o to nie podejrzewał już.
Dobra. Dobra.
Dużo weszło, dużo weszło. Chyba z
Dobra.
Okej.
70 koła weszło.
Elegancko, no.
Tego sejfu.
Dobra, ja już tam biegnę do was.
Widzę, jak wasze kropki się tam ruszają.
O.
To nam na dół, tędy. Patrz.
Ren, dobra.
Ty. Ty. Imbecyl? O, ty chyba ty.
O, dobra.
Teraz tutaj. Ty. Z barierka i teraz tędy.
Już idę, już idę.
Myku, myku.
Proszę mi pokazać, gdzie...
Ktoś chce statuetkę?
Tu jesteśmy.
Pokaż panterkę, pokaż panterkę.
Panterka tutaj. Patrz, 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 patrz.
Poka, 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 poka.
Patrz, tak, pa, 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 pa.
Jest
Dobra.
Idę otwierać tu.
panterka!
Jakaś fajna ta
Elegancko.
Ktoś tu chce
panterka.
No, taka niebieska.
pomóc mi? Halo?
A, dobra, już idę, już idę pomóc ci przemóc, już, spoko.
Kto bierze panterkę? Dobra, ja tutaj przepalę i idę oglądać panterkę.
3, 4.
Ale wiesz, że najpierw musisz zrobić E, dobrze, żeby móc odliczyć?
Wiem. <laughs>
O, gościu!
O, co?
O nie.
No bez jaj, gościu, co to miało być w ogóle?
<laughs>
O kurde.
Ja sobie stoję.
Otworzyliście?
Tak, otworzyli.
Nie wiem co...
Otworzyliśmy, a tam nagle puf, nie?
Nie wiem.
Tyle w temacie.
To znowu chcemy zacząć od nowa?
Nie, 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 nie.
Nie, nie, w żadnym wypadku. Dokończcie temat. Ja nie spodziewałem się, że po prostu ktoś tam celuje we
<laughs> Dobra.
No bo może przyjść, tylko że ja do niego strzeliłam dosłownie w tym samym momencie, co on do ciebie.
mnie.
No ale gościu!
No.
Kurde. Po prostu Paweł jest miły i chce się podzielić swoją dolą z nami, no.
Yoshelka, to ciśnij tam, ciśnij go, ciśnij go, ciśnij go tam.
Tak, widocznie tak.
No, dobra.
Albo pośmiertnie otrzyma. Ja jeszcze mogę coś zapełnić z torby.
Dobra. Tu jeszcze masz całość.
Wezmę.
Dobra, o, weźcie, weźcie tam, zbierajcie, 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 zbierajcie.
Ja tu czekam.
Każdy grosz się przyda. Ogólnie większość dajemy Yoshelce tak naprawdę.
<laughs> No tak, ja jestem biedna.
Dobra, założę pancerz i...
Tak, Yoshelka biedna, ja i REN trochę bogaci nawet.
Ja REN? Jesteś REN?
Ja, Irena i ja.
Ja, Irena i ja, tak.
Brawo, uwaga.
Dobra.
Joey się przewrócił.
No dobrze. Poszedł spać.
Proszę się przewrócić. Masz te szoty.
Dobra, wystarczy mu tej amunicji.
Ale on...
Nie wiem, czy mu wystarczy. O, dzień dobry.
Dobra, słuchajcie, musicie się ewakuować.
Szybciutko.
Chodzi Jomshi.
W sposób bezpieczny, pamiętajcie, w sposób bezpieczny, żeby jak najwięcej hajsu stracić, znaczy jak najmniej hajsu stracić.
Biegnę. Bezpiecznie. Czy nie? Do żółtego. Do obsikane.
Tak jest.
No, ale to nie przeze mnie.
Tak. To przez Pawła.
Dobra, ja też z wami jestem duchem.
Jesteś duchem?
Teraz ty oglądasz u świętego Piotra.
REN, ściągnij tą maskę. Co ty masz problemy jakieś?
Oddychać nie umiesz.
Inhalujesz się czy co?
Ale ja nawet nie wiem, kiedy ona się założyła. To jest dobre.
Astmatykiem jesteś jakimś czy co?
No, chyba tak.
Nie, jestem nurkiem powietrznym.
Nurkiem powietrznym.
Okej.
Nurkuję w atmosferze po prostu.
Mhm.
No to do wody.
Ej.
Tak, dowody. Myślę, że zdecydowanie.
Ale skam.
Ja założę maskę.
Teraz? Tak, to jest idealny moment. Założyć maskę, żeby cię nie poznali.
Nie poznają mnie.
O, jest, mogę z powrotem założyć swoją supermaskę.
Tylko najgorzej, że w tej wodzie to tak trochę nie mam tego swojego szkafandra, więc to tak w sumie to
Szaleństwo, normalnie.
Przejechałem mu po
Jaki skafander? O czym ty mówisz?
ciele.
Po co ci jakieś skafandry?
Woohoo! Ała.
O, elegancko. Dokładnie. Ale słuchajcie, musicie w komentarzach, słuchajcie, znicze palicie, bo w tym momencie, no, pan Kotełek, Pawełek, no niestety, ale padł.
O, to teraz ta oddycharka się przyda.
Nie wiem dlaczego. Dobrze, yoshelka, jak tam ci idzie płynięcie?
też nie wiem. No, staram się nie obrywać za bardzo, ale jednak do mnie strzelają.
Dobrze, spokojnie, wystarczy, żeby jedna
<laughs>
Za płytko jestem.
osoba dopłynęła. Totalnie wystarczy, żeby dosłownie jedna osoba.
To za płytka jesteś?
Nie ja, tylko woda jest za płytka.
<laughs>
Yoshella powiedziała, że jest płytka?
Nie! A, powiedziałam, że za płytko jestem, ale wy parówy
Za płytka?
A, za płytko jestem.
oczywiście.
Ja... Dobra, dobra.
<laughs> Za płytko jestem, tak po śląsku godos.
Wy oczywiście parówy.
<laughs>
Jorzech jest za płytko, nie?
O, ty parówo. Ale oberwiesz.
Myślę, że widzowie już to podłapali.
Ale oberwiesz.
Płytki kabanosi.
Ale oberwiesz, że ja nie oberwę.
Tak jest.
A ty też w swoim czasie.
Dobra, yoshelka, przebieraj tymi gierami, bo widzę, że tak to jakoś ci
A jasne.
Nie mogę właśnie.
idzie. Ale ci to strasznie idzie słabo.
Ty jesteś Jomshi.
Hej.
O, tu jesteś.
<laughs>
Siema, możesz płynąć na pierwszej kamerze.
Wiem, ale ja lubię patrzeć na innych.
<laughs> No tak, bo z pierwszej osoby to nie widać, nie?
Nie, nie widać.
Przecież jest czarno przed oczami przecież wtedy, nie?
<laughs>
No jest.
No tak.
Wtedy widać tylko i wyłącznie samą wodę.
Nie no, kurczę, ta koszula taka ładna. Teraz to...
No to jest pranie, teraz robisz pranie tych koszul po prostu.
Teraz to już no. No dobra, no to co? Możemy już uznać, że uciekliśmy.
Tak, także uciekliśmy, moi
Tak jest.
Uciekliśmy.
drodzy, tak jest.
Tak
<laughs> Dzięki za
Tylko jeszcze to
jest.
uwagę, trzymajcie się, hejos!
no. Pa, pa! Następnego!
Cześć.
I dużo hajsów GTA.
Oby tak. Dobra, trzeba wyprać ten hajs teraz.
Życzymy.